Smartfon musi być tani i przede wszystkim lepszy niż sąsiada. Zaraz. Co to jest? Oto nowość na polskim rynku, mianowicie Vivo Y70, czyli smartfon, który po prostu ma oferować dobre parametry w przystępnej cenie. Czy tak rzeczywiście jest i ten telefon zasługuje na takie miano? Ja jestem Alo i witam Was na kanale Technostrefa. Oglądajcie. Zanim jednak zaczniemy, pamiętajcie, aby zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję na naszym kanale, bo testowaliśmy ostatnio wiele ciekawych urządzeń, m.in. nowy model Vivo X51 5G. Także sprawdźcie ten film również. Okej, budżetowych smartfonów nigdy dość, a ten tutaj to naprawdę ciekawa propozycja. A, no i jeszcze jedno, jeżeli zdecydujecie się go kupić teraz, to dostaniecie całkiem ciekawe bonusy, ale o tym później. Najpierw zajmijmy się samym smartfonem. Vivo w modelu Y70 postawiło na sprawdzone rozwiązania, które po prostu podobają się ludziom. Po pierwsze ekran. Znalazła się tutaj matryca AMOLED o przekątnej 6,44 cala. Nie jest to co prawda odświeżanie 90 czy 120 Hz, ale to wciąż AMOLED, czyli ekran, który wyświetla świetne kolory, ma całkiem dobrą jasność, no i przede wszystkim głębokie czernie. No a skoro jest AMOLED, to nie mogło oczywiście zabraknąć czytnika linii papilarnych w ekranie. Swoją drogą, nie wiem czy wiedzieliście, ale firma Vivo jako pierwsza pokazała smartfon właśnie z taką technologią. Robiliśmy o tym już materiał dawno temu, a widzicie go teraz właśnie na ekranie. W Y70 czytnik działa całkiem dobrze i mimo wszystko na plus, że znalazł się on właśnie w tym miejscu pod ekranem, a nie z boku czy na pleckach. Front tego modelu pokryto szkłem, natomiast cała reszta wykonana została z plastiku. Ale zaraz, jak na tę cenę, to nie jest jakaś wielka niespodzianka przecież. I co więcej, droższe smartfony też często oferują wykończenie właśnie z plastiku. Najważniejsze jednak, że ten telefon prezentuje się, no spójrzcie, całkiem ładnie. A dostępny jest w dwóch wersjach kolorystycznych. Jeżeli chodzi o zestaw kamer, to w tym modelu są dokładnie trzy oczka. Główny aparat ma rozdzielczość 48 megapikseli i światło f1.8. Nie ma tutaj jednak optycznej stabilizacji obrazu. Znalazł się za to czujnik głębi oraz aparat makro. A co z frontem? Tam w niewielkim wcięciu w ekranie w kształcie kropli wody znalazła się pojedyncza kamera do selfie o rozdzielczości 16 megapikseli. A jakie fotki robi ten właśnie smartfon? Właśnie możecie teraz zobaczyć.
Oczywiście nie jest to poziom zdjęć z flagowych smartfonów, ale jak na tę półkę cenową jest naprawdę całkiem nieźle. No dobra, ale umówmy się, zdjęcia to nie wszystko. Ważne jest również, żeby telefon podczas codziennego użytkowania po prostu się nie zawieszał. No i o to wszystko dba procesor, czyli Snapdragon 665. Tutaj znowu nie jest to żaden potwór wydajnościowy, ale przy mniej wymagających aplikacjach sprawdza się naprawdę dobrze. Smartfon radzi sobie także na przykład z najnowszymi grami typu Call of Duty Mobile. Istotna kwestia to pamięć RAM. Vivo wyposażył ten smartfon aż w 8 GB tej pamięci. Dzięki temu nieźle radzi on sobie z codziennym multitaskingiem czy utrzymywaniem otwartych aplikacji. Producent wyposażył ten model w baterię o pojemności 4100 mAh. Ważne jednak, że w zestawie znajdziecie szybką ładowarkę. Ta ma moc 33 W i w zaledwie pół godziny naładuje smartfon do 65%. A podobno do niektórych telefonów dzisiaj nie dołączają ładowarki. Żadnej, a co dopiero szybkiej. No ale mniejsza. Telefon aktualnie działa na Androidzie 10, lekko zmodyfikowanym przez nakładkę FunTouch OS. I jak widzicie, wszystko działa całkiem płynnie. Na początku odcinka mówiłem także o bonusie podczas zakupu tego smartfona. No i właśnie tym gratisem są słuchawki Vivo TWS Neo. Promocja organizowana jest z okazji Black Friday. Trwa od 27 do 30 listopada 2020 roku. No dobra, ale co w tych słuchawkach jest takiego ciekawego? Przede wszystkim wspierają one kodek aptX, dzięki czemu możemy cieszyć się naprawdę wysoką jakością dźwięku. Co ciekawe, cechują się one bardzo małymi opóźnieniami oraz długim czasem pracy na baterii. Słuchawki w pełni naładowane mogą grać przez 4,5 godziny, natomiast w połączeniu z etui ładującym ten czas wydłuża się do 22,5 godziny. Dodatkowo kupując tańszy model, czyli Vivo Y20s w dniach od 18 do 25 listopada otrzymacie za darmo słuchawki Wireless Sport, także myślę, że warto przyjrzeć się tym promocjom. Oczywiście linki do samego smartfona, jak i tej promocji znajdziecie w opisie pod tym filmem. Ja tymczasem dziękuję Wam bardzo za uwagę. Pamiętajcie o tym, aby zostawić komentarz pod tym filmem, co sądzicie właśnie o smartfonie, który jest właśnie ze średniej półki, a może macie swoje propozycje. Napiszcie to koniecznie w komentarzu. Tymczasem mówił do Was Alo. Dziękuję Wam bardzo jeszcze raz za uwagę. Pamiętajcie o łapce w górze, jeżeli Wam się film podobał, a także zasubskrybujcie kanał Technostrefa koniecznie z dzwoneczkiem, aby nie przegapić najnowszych materiałów właśnie na tym kanale. Odwiedźcie także stronę technostrefa.com, gdzie zobaczycie wszelkiego rodzaju najnowsze artykuły ze świata technologii i obserwujcie nas także na Instagramie Technostrefa.
No cóż, jeszcze raz dzięki wielkie. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Mówił do Was Alo. Pa, pa.